Cześć, w dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić pokrótce Astrę trzeciej generacji. Przejechałem tym samochodem ponad sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Prezentowany egzemplarz pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku i ma przejechany już ponad trzysta tysięcy kilometrów. Ja użytkuję go od przeszło trzech lat i przejechałem nim, już wcześniej wspomniałem. Dokładnie miał sto pięćdziesiąt cztery, dzisiaj ma trzysta cztery tysiące kilometrów. I chciałbym się wypowiedzieć o jego wadach i zaletach, a być może ktoś z Was aktualnie szuka takiego modelu i, z, i zastanawia się, czy warto kupić takie auto, czy lepiej sobie odpuścić, darować i wybrać coś innego. Yy... <clears throat> Zacznijmy sobie od, od nie wad, tylko zalet tego auta, żeby już od początku nie zniechęcić mm, potencjalnych kupców. Od razu zaznaczam, że ja swojego samochodu nie chcę sprzedawać, ponieważ już tyle się w nim napsuło, <laughs> że i tyle naprawiało, że mi się to po prostu nie opłaca. Poza tym wiadomo, że samochód, który ma przejechany trzysta tysięcy, jest w Polsce sprzedać bardzo ciężko. <clears throat> Największą zaletą tego auta jest jego zużycie materiałów, ponieważ jak na samochód, który ma prawie dziesięć lat i przebieg ponad trzysta tysięcy, z zewnątrz i wewnątrz nie wygląda to tragicznie. I jak na budżetową wersję Astry, ponieważ jest to najsłabsza wersja wyposażeniowa, ma tylko i wyłącznie klimatyzację manualną, o której później powiem, że lepiej jej nie włączać, gdy chce się wyprzedzać. I skórę, która już się po trzystu tysiącach troszeczkę łuszczy na kierownicy. No i mam jeszcze multifunkcję, czyli sterowanie radia i, i płyt z kierownicy. Nie ma ona nic, ma nawet, nie ma nawet, yy, nie zamknę drzwi, później na koniec Wam powiem, dlaczego nie zamknąłem w tym momencie drzwi. Nie ma nawet yy, w kolorze nadwozia lusterek czy yy, klamek, ale mniejsza o to. Scenerię dobierałem pod yy, koła zardzewiałe, <laughs> stalówki zimowe, ale na to nie patrzcie. Postaram się yy, wybronić jakimś zdjęciem yy, mojego samochodu yy, na kołach letnich, ponieważ zimo, zimówki mam szesnastki na stali, a siedemnastocalowe alusy mam na, na lato i wtedy samochód wygląda o niebo lepiej. Choć wiadomo, że kwestia gustu jest kwestią, hmm, kwestią indywidualną, więc o tym nie będziemy rozmawiać. Do rzeczy. Yy, chciałem Wam pokazać właśnie, jak wygląda zużycie foteli, a zwłaszcza fotela kierowcy <clears throat> po trzystu tysiącach kilometrów. Tutaj powoli już zaczyna się przecierać, aczkolwiek nitki nam nie wychodzą. I fotel no, wygląda już troszeczkę na, na zmęczony, ale nie, nie tak bardzo zmęczony jak w niektórych samochodach przy stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów. Tak jak wcześniej powiedziałem, kierownica już troszeczkę daje do życzenia i lekko się zaczęła przecierać i taki, takim progiem, w którym zaczęła się, taką granicą, kiedy zaczęła się dramatycznie ona przecierać tutaj, był próg dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Do dwustu pięćdziesięciu, do dwustu pięćdziesięciu tysięcy naprawdę wyglądało to, wyglądało, wyglądało to przyzwoicie.
<clears throat> Kolejną zaletą tego auta jest podróż z tyłu, podróżowanie z tyłu, ponieważ jak na auto kompaktowe, yy, fotel kierowcy jest teraz ustawiony pode mnie, czyli po, pod osobę o, metr, o metrze siedemdziesiąt pięć. Jest naprawdę tutaj spoko. Jest w miarę dużo miejsca i można jako tako, <clears throat> czyli po japońsku, podróżować z tyłu. Kolejną zaletą tego auta są tanie części zamienne, ponieważ jak porównam sobie ceny części zamiennych do Opla względem do Japońców, no, które wiadomo, że się dużo mniej psują niż, niż, niż Opel, <clears throat> ale jak już przyjdzie nam naprawiać cokolwiek, to naprawdę są to przystępne ceny dla właściciela. Kolejnym plusem są świetne hamulce. Komukolwiek nie dałbym tego samochodu, żeby się nim przejechał. Wiadomo, że tutaj też nie ma co napędzać tego samochodu i rozpędzać go do wielkich prędkości. Jest to auto bardziej miejskie. Zapomniałem chyba powiedzieć na początku, że jest to silnik benzynowy o pojemności jeden przecinek cztery i o mocy dziewięćdziesięciu koni mechanicznych. Dodatkowo mamy tutaj korek wstydu, <laughs> czyli instalację gazową, co sprawia, że, ty, że jazda tym samochodem jest no, stosunkowo tania, ponieważ jak oszczędzamy, yy, oszczędzamy go i nie depczemy spod każdych świateł i jeździmy spokojnie, potrafi spalić osiem litrów gazu, a mój rekord to jest w ogóle siedem i pół litra gazu, ale to już była jazda yy, no nie, niekomfortowa, ale tak yy, jeśli miałbym określić spalanie tego samochodu, to miasto to jest około dziewięć litrów gazu, sprawne poruszanie się tym autem, a autostrada przy stu trzydziestu kilometrach na godzinę <clears throat> jest to około dziesięć litrów gazu. Wiadomo, że im szybciej, tym, tym to spalanie horrendalnie rośnie i przy stu sześćdziesięciu na godzinę jest to już jedenaście, dwanaście, nawet trzynaście litrów, dlatego ten samochód jest, nie nadaje się po prostu na trasę. A wszystko przez pięciobiegową skrzynię, która jest, no ciężko powiedzieć, że krótka, no bo czego spodziewać się po takim, o takiej, po, po silniku o takiej mocy i o, i o tak, no, wiadomo o co chodzi. Kolejnym plusem dla mnie jest stosunek jakości i ceny do wyglądu tego samochodu, ponieważ za kwotę około piętnastu tysięcy, tak już uśredniając, jesteśmy w stanie naprawdę kupić zadbany egzemplarz z polskiego salonu, tak jak właśnie mój, również pochodzi z polskiej dystrybucji. <clears throat> Tak, względem samochodów na przykład Volkswagena Golfa czy, czy Toyoty Corolli, kupimy dużo młodszy egzemplarz w dużo lepszym stanie bardzo często.
yy, aniżeli właśnie konkurentów. Ostatnią zaletą tutaj mam zapisane jest nagłośnienie, ponieważ jak na samochód, który jako nowy kosztował około czterdziestu pięciu tysięcy złotych i w tak zwanej biedzie edition, naprawdę to nagłośnienie daje radę. <clears throat> Żeby nie było tak kolorowo, jak każdy samochód ma też swoje wady. I pierwszą wadą taką może czepialską się jest brak podłokietnika. Jest, widziałem, że w niektórych egzemplarzach ten podłokietnik jest, ale może i dobrze, że go nie ma, ponieważ nie ma co trzeszczeć. <laughs> Jeden element plastikowy do trzeszczenia mniej. W pewnym momencie zaczęła mi trzeszczeć kolumna kierownicza. Takie przy kręceniu po prostu nią gdzieś tutaj, jakby nie wiem, czy nazbierało się po prostu brudu. Bo jak widzimy, że troszeczkę mam tutaj, jest tutaj kurzu, ale to nie o to chodzi. Zaczęło trzeszczeć i na początku mnie to denerwowało, ale mm, przyzwyczaiłem się do tego i nie zwracam na to uwagi. Ale kogoś, kto kupuje samochód i dla tego kogoś to, to auto będzie nowe, to może to być irytujące i denerwujące. Yy, według mnie też minusem trochę jest kultura pracy tego silnika, ponieważ na początku myślałem, że coś jest w nim nie tak, że może łańcuch się już rozciągnął i trzeba wymienić rozrząd, co też zrobiłem. Przy dwustu tysiącach okazało się, że był w bardzo dobrym stanie i był od nowości. A są to słyszalne popychacze i to jest to taki terkot, że czasami jak, jak, jako zimne auto, jak odpalamy go na zimnym, to yy, można go pomyśli, pomylić z dieslem. <laughs> Jest to taka śmieszna praca, do której też się oczywiście przyzwyczaiłem. Przednie szyby trzeszczą. Kolejna rzecz, która trzeszczy. A zwłaszcza kiedy otwieramy sobie i chcemy zamknąć szybę, gdzieś tutaj ona dolegając do, do uszczelek po prostu nam wydaje takie dziwne odgłosy, yy, które też są słyszalne na jakichś wertepach, czy też właśnie kiedy domykamy tą szybę. Jest to nieprzyjemne. Światła, palące się światła, palące się żarówki świateł yy, mijania i drogowych. Jest to mniej więcej dwa razy do roku trzeba, no któraś się spali, więc wymieniamy obie. A jeszcze gorzej, jeszcze większy dramat jest z podświetleniem tablicy z tyłu. O tym już nawet nie wspomnę. Ja już dałem sobie spokój z wymienianiem tych żarówek. Może to jest tylko u mnie. Nie wiem, może to mam taki feral, fe, no jak to się mówi, ferelny, felerny egzemplarz i mi się tylko pali, ale mówię, z trzy razy do roku trzeba wymieniać <laughs> żarówki y, oświetlenia tablicy z tyłu. No i ostatnim taką, ostatnią taką mini wadą jest brak kontrolki temperatury silnika, ponieważ dla mnie no, jest to coś, co powinno być w każdym samochodzie i żebyśmy wiedzieli mniej więcej, żebyśmy po prostu wiedzieli, co z naszym autem się dzieje, czy się nagrzewa, czy się nie nagrzewa, bo tak to muszę sprawdzać, czy auto się nagrzało poprzez nawiewy i odpalanie nawiewu na ciepło i wtedy wiem, no ale co to jest za sprawdzenie, to jest <clears throat> absurd, że takiego czegoś nie ma. Aha, klimatyzacja. Jeśli chodzi o klimatyzację, no to psuje się ona. Mi się już zepsuła dwa razy na przestrzeni trzech lat. Generalnie układ jest nieszczelny. Nie wiem, czy, czy to w moim egzemplarzu, czy ta klimatyzacja, te klimatyzacje tak mają po prostu. No i co do kultury pracy silnika, kiedy włączymy klimatyzację, no to na pewno auta żadnego nie wyprzedzimy, raczej lepiej ją wyłączyć, ponieważ od razu słyszę, słychać sprężarkę i cały silnik, kultura się nie dość, że jest średnio słaba, to w ogóle się silnik telepie i nie podoba mi się. Trzeba go trzymać na wyższych obrotach, żeby jakkolwiek on chodził i nie szarpał. No i na sam koniec <clears throat> ostatnią taką mini wadą jest coś, czego nawet nie skomentuję. Zamykanie się drzwi jako dobory. Jeszcze z tyłu one zamykają się jako tako, czyli po japońsku. Tak z przodu, jak ktoś nie jest delikatny, a wiele osób, z którymi gdzieś jeździłem, jeździłem, przewoziłem czy podrzucałem, jest mniej delikatna dla tego samochodu i dla tych drzwi niż ja, no to mamy wrażenie, że ta szyba zaraz nam po prostu wleci do środka i oddaje nieprzyjemne odgłosy. Tak jakby w ogóle tutaj nie było żadnych uszczelek, które jak, jakkolwiek te drzwi hamują. Dobra, to było tyle. <clears throat> Mam nadzieję, że materiał się komukolwiek przyda. Jeśli pomoże chociaż jednej osobie, będę naprawdę zadowolony. <clears throat> Trzymajcie się, hej.